No i przepychanek ciąg dalszy. Przepychanka jest pomiędzy magazynem właściwym, gdzie stoję u nich na yardzie, a centralą w Amazona w Niemczech. I centrala się domaga, żeby zostało to rozładowane, gdyż nie jest dużo uszkodzeń, bo tylko jeden karton został skradziony, nie jest rozwalone, nie są palety, nic nie jest takie. I centrala się domaga, żeby było rozładowane, a magazyn tutaj, na którym jestem, nie chcę tego przenieść, bo brakuje towaru, jednego kartona. No, ale w międzyczasie, że tak powiem, widz przyjechał się załadować. Tomek, serdecznie dziękuję Ci za pomoc. Przyjechał, pomógł mi, znaczy przy okazji on pomógł mi, bo on tu przyjechał się ładować, ale przyszedł, przywitał się, pomógł mi posklejać to i we dwójkę ogarnęliśmy, bo wiecie, jak skleić plandekę samemu, to ciężko, nie? I nie mam żadnej palety, żeby tam oprzeć, żeby się plandeka nie uginała. Także Tomek mi pomógł i fajnie to wyszło, sami zobaczcie. Tutaj może nie najlepiej, bo jest po łuku i jednak ona straciła troszeczkę takie, widzicie? Ale tu, gdzie było to duże takie ujebane, największa brama, to żeśmy tak skleili to. Tutaj oczywiście Tomek mówi, żeby tytyrytką złapać, więc złapałem tytyrytką, taki szew zrobiliśmy i tutaj posklejaliśmy i to magnifique. No i kolejna aktualizacja. Magazyn prosi mnie o to, że mam sobie wyjaśnić tą sytuację, że brakuje jednego kartona. Nie wiem, w jaki sposób mam sobie to wyjaśnić, jak mam to zrobić, że mam, nie wiem, rozwiązać problem brakującego kartona, gdzie było zgłoszone na policję i wszystko. Centrala z Amazona prosi o rozładowanie i wpisanie w CMR, że brakuje jednego kartona. No i oni mi mówią, że oni o wpół do piątej zamykają yard. No i o wpół do piątej nad ranem będę musiał opuścić yard. Co im powiedziałem, że dobra, opuszczę, zrzucę naczepę i wyjadę. A oni mówią, że nie mogę, bo to nie jest ich własność. Ja mówię, że to przez wasz problem, znaczy wasze wczorajsze nierozładowanie, to teraz ja jestem narażony na niebezpieczeństwo i powiedziałem, że się stąd nie ruszę. Już zaczynam tracić troszeczkę nerwy, jak jestem spokojny i ugodowy, staram się być, tak już puszczają mi troszeczkę nerwy i stawiam na swoim i powiedziałem, że nie ruszę się stąd, dopóki centrala z Amazonu napisze mi, że mam wrócić do Cardiff, czy tam, gdzie właśnie ładowałem się tym towarem.
Taka sytuacja na dziś. Zobaczymy, co będzie później. Ostatnia wieczorna aktualizacja. Okazuje się jednak, że wezmą, rozładują towar, ale dopiero jutro. Jutro naczepa może zostać na terenie magazynu. Ja będę musiał tylko nad ranem wyjechać na 3 godziny, bo oni tu zamykają magazyn całkowicie. Także rano będę musiał wyjechać na 3 godziny poza bramę, ale naczepa będzie mogła jednak zostać. Pojadę naprawić plandekę, tak jak to powinno być, czyli przez klejenie, a nie taśmą samą. No i przyjmą ładunek. Tak przynajmniej <laughs> powiedzieli. A jeden plus, to jednak w końcu troszeczkę, że tak powiem, wróciło do nich życzliwość. To z ofisu, z biura przyszło dwóch osobników i zapytał się, czy wszystko jest ok, bo tu cały dzień już jestem, czy mam jedzenie i wodę. No, chociaż tyle. Po jakichś tych, no, po przejściach powolutku wychodzi się na prostą. Także trzymajcie się i do następnego. Hej.